E, witam Was, kochani, w zakupach, zakupach online. E, są to zakupy, które obiecałam Wam prawie miesiąc temu. E, I zanim zacznę e, mój filmik e, i pokazywanie produktów, e, kochani, chciałam Wam wytłumaczyć, czemu mnie nie było tak długo. E, otóż jeśli istnieje prawo Murphy'ego, to właśnie mnie spotkało. E, słuchajcie, e, złapałam zapalenie oskrzeli, po prostu wyglądałam jak, e, e, słuchajcie, mm, renifer e, z takim czerwonym nosem i jak wszystko się już uspokoiło, chciałam dla Was nagrywać. E, no, pech chciał, e, moja karta pamięci, e, że tak powiem, zginęła. E, więc e, świetnie, kupiłam nową kartę pamięci, e, no ale co się stało? E, skręciłam kostkę, e, złamałam e, bardzo mocno paznokcia, aż do, hmm, że tak powiem, mięska. E, no i również nie chciałam Wam się pokazywać, ale stwierdziłam, mam nadzieję, że to nie będzie dla Was tak bardzo istotne, że będę sobie tutaj e, pokazywać plasterek na paluszku. E, myślę, że ważniejsze są zakupy, zakupy właśnie zrobione online. E, to tak drogą wstępu. E, zacznijmy e, od zakupów, e, które poczyniłam e, może na stronie internetowej Everything e, five Pounds. Zakupiłam tylko i wyłącznie jedną rzecz. E, ostatnio, że tak powiem, nie szaleję w tym sklepie e, i zamawiam znacznie mniej niż wcześniej, e, ale nie mogłam oprzeć się pokusie, żeby zamówić sobie, e, kochani, taki oto płaszczyk. E, płaszczyk w kolorze właśnie takim beżowym. E, I dlaczego on mi się spodobał? E, dlatego, że ma bardzo fajny krój. Nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć. Możecie tą kurtkę nosić w ten sposób, ten płaszczyk, a możecie również rozsunąć e, i jest ona w formie e, takiej właśnie e, ramoneski. E, więc e, fajna sprawa. E, ja zakochałam się właśnie w tym płaszczyku. E, on jest w rozmiarze szesnaście. E, I e, co Wam chciałam powiedzieć, to to, że ma tutaj zameczki e, właśnie na rękawach. E, przez środek przewiązany jest paskiem. No i tutaj, tak jak e, możecie zobaczyć, e, zamek również jest złoty. E, nie jest on jakoś strasznie ciepły, e, ale na momencie, kiedy zamówiłam po prostu tylko tą kurteczkę, ten Płaszczyk zapłaciłam osiem dziewięćdziesiąt, bo trzy dziewięćdziesiąt mniej więcej kosztuje przesyłka. Ale myślę, że mimo wszystko się opłaca. Tutaj jeszcze macie taki, nie wiem, jakby taką wstawkę pikowaną, więc fajnie to wygląda. Mnie osobiście płaszczyk się bardzo podoba. No i jeśli mam jakieś zdjęcia siebie lub zdjęcia modelki właśnie w tym płaszczu, to pewnie Wam wrzucę. I przejdźmy teraz do rzeczy zakupionych na eBayu. I będą to tylko i wyłącznie kosmetyki, kosmetyki kolorowe. I przejdźmy może do bazy. Bazy pod cienie z firmy BEAUTIES Factory, którą zamówiłam sobie właśnie jakiś czas temu na eBayu. I słuchajcie, fajna sprawa, bo chyba w ramach przeprosin, z racji tego, że przesyłka po prostu przyszła dwa dni spóźniona, dostałam również z tej samej firmy cienie, po prostu w gratisie. Za chwilę je Wam pokażę, zanim jednak do tego przejdę, otworzę właśnie pudełeczko z bazą i powiem Wam coś więcej na jej temat. Ja, tak jak powiedziałam, planuję dla Was zrobić w najbliższym czasie filmik, filmik związany właśnie z bazami, bazami pod cienie i z produktami bazopodobnymi. I słuchajcie, ta baza kosztowała, moi kochani, cztery czterdzieści dziewięć, więc w sumie niewiele. Pudełeczko wygląda w ten sposób. Macie tutaj cztery gramy produktu. Otworzę przy Was, więc będzie takie pierwsze wrażenie. I kochani, jeśli chodzi o ten produkt, to on ma właśnie taką konsystencję korektora. Tak prezentuje się w środku produkt. Myślę, że cztery czterdzieści dziewięć to dość dobra cena za bazę pod cienie w takiej właśnie gramaturze. No i oczywiście bardzo cieszy mnie fakt, że dostałam cienie w gratisie. No może bardziej w ramach przeprosin. Tak czy inaczej, dość duża pojemność cienia, numerek to pięćset dwadzieścia. Ja Wam cień wyciągnę. Myślę, że spokojnie będą te wkłady pasowały do paletek magnetycznych. Oczywiście takich pustych. Cień jest złoty, naprawdę bardzo ładny kolorek. Myślę, że na okres właśnie jesienno-zimowy spisze się świetnie. I tutaj macie swatcha. Jak widzicie, dość dobra pigmentacja i na pewno fajna sprawa. Gramatura tego cienia jest też dość duża.
Ale czy ja to znajdę dla Was, to nie mam pojęcia. Chyba nie, kochani. Tak czy inaczej, tak jak powiedziałam, cień ten dostałam w gratisie. Wydaje mi się, że to jest właśnie w ramach przeprosin. I tutaj macie trzy gramy produktu. Numerek pięćset dwadzieścia. Przejdźmy dalej do kosmetyków kolorowych. Zamówiłam sobie tusz z firmy Avon. Zakupiłam go właśnie na eBayu. Z tego względu, że one nie były w tym momencie dostępne w katalogu, kiedy ja po prostu miałam ochotę na ten tusz. Ja zamówiłam go jakieś właśnie trzy tygodnie temu, może troszkę więcej. I przypuszczam, że produkt ten jest Wam znany, ponieważ ostatnio zrobiło się głośno na jego temat. Pudełeczko znacie. Jest to Mega Effect Mascara z Avonu, która jak widzicie tutaj ma dość śmieszny kształt, dość nietypowy, bo jednak tusze do rzęs zazwyczaj przyjmują inną formę, inny kształt. Natomiast tutaj otwieracie sobie pojemniczek, a następnie w bardzo delikatny sposób wyciągacie szczoteczkę, która jest właśnie dość nietypowa i prezentuje się tak. Na pewno fajną sprawą jest to, że jeśli tuszujemy sobie rzęsy, to po prostu możemy zamknąć pojemniczek i tusz nam nie wysycha. No ale to już, że tak powiem, troszkę się rozgadałam. Jeśli chodzi o ten tusz, kosztował on cztery dziewięćdziesiąt dziewięć bez przesyłki i przesyłka kosztowała funt pięćdziesiąt, więc w sumie sześć pięćdziesiąt to taniej niż w katalogu, bo w tym momencie maskara ta jest za dziesięć funtów. Ja ją kupiłam za sześć pięćdziesiąt, więc uważam, że fajnie. Przejdźmy do następnej rzeczy, również będzie to kolorówka. Będzie to kredeczka z firmy Benefit. Kredka, jak widzicie tutaj, Eye Bright Benefit, którą, <clears throat> że tak powiem, zakupiłam, bo niestety właśnie moja kredeczka wcześniejsza z tej samej firmy powoli się kończy i naprawdę już jest bardzo krótka. Ja oglądałam filmik właśnie instruktażowy co do tej kredki i kochani, wydaje mi się, że naprawdę będzie się fajnie spisywać. Tutaj macie jeden przecinek cztery grama i już pokażę Wam swatch.
Jak ta kredeczka po prostu się prezentuje. Kredka jest gruba, bardzo fajna, bardzo kremowa, e, odcień taki różowawy, ale mnie osobiście e, na tym zależało. E, fajnie spisuje się właśnie w wewnętrzne kąciki, pod łukiem brwiowym lub tutaj właśnie, <coughs> wybaczcie, e, lub po prostu tutaj właśnie e, w tej okolicy oka. Tak czy inaczej, kochani, jeśli chodzi o tą kredkę, zapłaciłam za nią sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc uważam, że naprawdę fajna okazja cenowa. I przejdźmy teraz do dwóch paletek, paletek z cieniami z tej samej firmy, różniące się troszkę cenowo. Pierwszą paletką, o której chciałam Wam powiedzieć, będzie paletka z firmy W siedem i jest to paletka Naked Nudes Eyeshadow Palette. Paleta, która po prostu kosztowała śmieszne pieniążki, bo jedyne mm, trzy funty, więc po prostu no bajecznie. Słuchajcie, paletka posiada w sobie cztery cienie. Jak możecie zauważyć, jest tutaj dołączony również aplikatorek. I kochani, ja postaram się Wam zesłoczować te cienie. Bardzo fajne, matowe, no wpadające troszkę w satynę. I tutaj macie kolorki. Uważam, że za tą cenę pigmentacja jest naprawdę w porządku. Jeśli chodzi o tył paletki, to pokażę Wam po prostu dla informacji, co tutaj się znajduje. I drugą rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, będzie również paletka, również paletka z firmy W siedem, W siedem, jak wolicie. Jest to paletka tym razem dziesięciu cieni, dziesięciu kolorków. Naprawdę prezentuje się to wszystko w środku bardzo fajnie. Również w odcieniach takich naprawdę neutralnych, naturalnych. Zrobię Wam swatche tutaj. Dość fajne kolorki. Myślę, że również na jesień spiszą się świetnie. Macie tutaj i maty, i po prostu cienie Satynowe. Może w ten sposób. Wybaczcie, że y, naprawdę pokazuję Wam ten plaster, ale <sighs> krzywda się stała i trudno. Słuchajcie, tutaj macie dwa aplikatorki. Jeśli chodzi o cenę tej paletki, to ona była naprawdę niska, bo kosztowała jedyne trzy dziewięćdziesiąt. Zobaczcie sobie na pigmentację. Te cienie właśnie takie satynowe po prostu są znacznie bardziej napigmentowane, maty troszkę słabiej, ale uważam, że za trzy dziewięćdziesiąt to dalej naprawdę warto i cena jest bardzo okazyjna. Kochani, to chyba tyle z tego, co się orientuję. Jeśli mam jakiekolwiek zdjęcia, jakiekolwiek swatche, na pewno Wam je wrzucę. I cóż, mam nadzieję, że już wszystko będzie szło w porządku, że już nic nie będzie się łamać, skręcać, że wyzdrowieję w końcu i wrócę do nagrywania dla Was, bo naprawdę mi tego brakuje. To tyle dla Was, jak zawsze gorące, gorące buziaki i do zobaczenia. Pa!